Cześć, tu Candymona. Dziś zapraszam Was na nowy AliExpressowy unboxing, w którym pokażę Wam swoje ostatnie zakupy oraz kilka paczek P R-owych. Tak więc jeżeli jesteście ciekawi, co nowego tutaj do mnie przyszło w ostatnim czasie, no to zapraszam do oglądania. No i myślę, że zaczniemy sobie od biżuterii, bo ogólnie zamówiłam sobie kilka par kolczyków. Nie wiem, czy wiecie, ale od lipca ma wejść dodatkowy V A T, który trzeba będzie płacić nawet przy bardzo niskiej wartości paczek. Dlatego ja właśnie na początku czerwca zaczęłam składać masowo zamówienia na takie pierdoły, na biżuterię i tym podobne rzeczy. Więc właśnie zamówiłam sobie między innymi kolczyki i na przykład te kolczyki, które mam właśnie teraz na uszach. To są kolczyki, za które dostałam zwrot pieniędzy i już Wam tłumaczę dlaczego, ponieważ one po prostu nie są takie, jakie były pokazane na aukcji. Na aukcji całe te kolczyki były jasnofioletowe, również z tym oczkiem, które jest w środku, a tutaj przyszły mi kolczyki, które mają czerwone oczko, więc tutaj po prostu był niezgodny kolor i powiem Wam szczerze, że w pierwszej chwili byłam mega negatywnie do nich nastawiona, byłam dosłownie zniesmaczona i strasznie mi się nie podobały przez to czerwone oczko. Natomiast z czasem jakoś przywykłam i uznałam, że w sumie nie wygląda to źle i pewnie gdybym nie wiedziała, że one mają być całe fioletowe, to bym się tego tak nie przyczepiła. Natomiast mimo wszystko ja sobie już zamówiłam od innego sprzedawcy kolczyki, które będą właśnie całe fioletowe, również z tym oczkiem w środku. Widziałam w komentarzach, że dziewczyny pokazywały, że faktycznie te kolczyki przychodzą całe fioletowe, więc no czekam na nie i myślę, że będę jeszcze bardziej zadowolona. I mimo że te, tak jak mówię, no nie byłam początkowo do nich przekonana przez to czerwone oczko, po prostu spodziewałam się czego innego. Natomiast ogólnie tak czy siak uważam, że kształt jest bardzo ładny, kolczyki bardzo ładnie błyszczą, więc jeżeli komuś się podobają, to ja Wam wrzucę link, ale myślę, że do tej aukcji, gdzie faktycznie widziałam, że przychodzą kolczyki w takim kolorze, w jakim powinny być. Słuchajcie, mega dziwną sprawą jest fakt, że teraz, kiedy nagrywam zbliżenie tego kolczyka, to to kółeczko w środku stało się ciemnofioletowe, a ono wcześniej naprawdę było czerwone. Nie wiem, o co chodzi, czy ono zmienia kolor w zależności od światła? Nie wiem, ale jest to naprawdę dziwne. No i udało mi się też znaleźć na Ali takie kolczyki z głową Barbie, więc oczywiście musiałam je sobie zamówić. No i jeżeli chodzi o nie, to one są wykonane z plastiku, więc są leciuteńkie, dodatkowo mają tutaj taką powłoczkę jakby brokatową, no i kryształek czarny na górze. Te kolczyki były dostępne w różnych kolorach. Ja sobie wybrałam właśnie takie czarne, żeby mocno kontrastowały z moimi włosami i żeby je było dobrze widać. Natomiast dodatkowo wzięłam sobie oczywiście róż. I powiem Wam, że do tego różu początkowo nie byłam przekonana przez to, że ten kamień ma inny odcień niż same kolczyki, a ja właśnie jestem przewrażliwiona na punkcie takich szczegółów. Natomiast ostatecznie uznałam, że różowe też po prostu muszę mieć, więc wzięłam sobie od razu dwie pary. I ogólnie jestem jak najbardziej zadowolona, bo wyglądają dokładnie tak, jak były pokazane na aukcji. Tak więc jeżeli Wam się podobają, no to jak najbardziej polecam. No i pozostając w klimacie Barbie, kupiłam sobie jeszcze taki breloczek. Jeżeli chodzi o niego, to on jest wykonany również z plastiku, jest leciutki, więc nie będzie nam tutaj robił wagi w torebce.
Dodatkowo jest też taki jakby brokatowy tutaj na wierzchu, no i mamy biały napis Barbie, który jest lekko wypukły. Powiem Wam, że nie mam pojęcia, czy ten napis będzie trwały, czy to się nie będzie wycierało. Wiecie, tutaj jak tak próbuję paznokciem przejeżdżać, to nie widzę, żeby tutaj chciało coś schodzić, żeby to było jakieś nietrwałe. Natomiast, no wiecie, nie wiadomo, jak to będzie przy takim codziennym użytkowaniu, ale taki breloczek kosztował około dwóch dolarów, więc myślę, że też cena jak najbardziej spoko. Tu mamy taki mały chwościk dodatkowo. No i oczywiście kółeczko do zaczepienia przy kluczach, więc ja jestem jak najbardziej zadowolona z tego breloczka, no i Wam również polecam. No i mam tutaj jeszcze jedne kolczyki serduszkowe, które jak widzicie są takie troszkę dłuższe, no będą sięgały mniej więcej dotąd, więc wiem, że to nie jest model dla każdego, ale za to są leciuteńkie, więc jeżeli macie problem z ciężkimi kolczykami, no to myślę, że te naprawdę będą dla Was super. One są, jak widzicie, w takim bardzo ładnym złotym odcieniu, mają tutaj serduszka z takimi cyrkoniowymi oczkami, dwa serduszka są takie zwykłe blaszkowe i właśnie są w ten sposób fajnie przeplatane między sobą, więc moim zdaniem prezentują się naprawdę super. No i tak jak mówię, tutaj komfort noszenia tych kolczyków jest naprawdę bardzo fajny, tak więc ja osobiście jestem mega zadowolona z tego, jak one wyglądają, zwłaszcza że też były tanie, bo kosztowały około dwóch dolarów, więc myślę, że jeżeli tylko lubicie właśnie tego typu styl kolczyków, no to mogę Wam je w stu procentach polecić i myślę, że na pewno nie będziecie zawiedzione, bo tutaj jakość jest naprawdę ekstra. Jedynym minusikiem w tych kolczykach może być fakt, że delikatnie grzechoczą, kiedy te serduszka się ocierają o siebie, ale myślę, że nie jest to jakiś duży problem. No i jeżeli chodzi o takie typowo tanie pierdółki, to kupiłam sobie jeszcze jedną taką rzecz, a tak konkretnie jest to silikonowa foremka do cukiernictwa, do takich ozdób cukierniczych, natomiast ja kupiłam ją dlatego, bo zaciekawiła mnie pewna afera paznokciowa. Być może niektóre z Was już o tym słyszały, ale ogólnie część stylistek wysyłało na różne konkursy prace, które były wykonywane właśnie przy pomocy tego typu foremek, więc ja uznałam, że kupię sobie taką formę, zobaczę, jak ona w ogóle będzie wyglądała. To była jedna z najtańszych foremek, którą znalazłam na Ali, bo kosztowała około jednego dolara, więc uznałam, że za taką cenę no to naprawdę warto zamówić i zobaczyć, jak będzie jakościowo. I powiem Wam, że na pierwszy rzut oka sama forma wygląda na naprawdę bardzo dobrze wykonaną. Tutaj wszystkie te elementy, wszystkie te zdobienia są bardzo ładnie tak jakby wykończone, więc myślę, że tak naprawdę nie powinno być żadnego problemu z tym, żeby odlew z takiej foremki wykonać, więc myślę, że niebawem to sobie przetestuję, no i zobaczę, jak to będzie wyglądało przyczepione do paznokcia. Tak jak to właśnie niektóre stylistki robią. Tak więc no zobaczymy, zobaczymy, jeżeli to się nie sprawdzi do paznokci, no to myślę, że do różnych cukierniczych ozdób jak najbardziej powinno to być ok. Oczywiście ja nie polecam, żeby stosować tę samą foremkę do paznokci i do jakiegoś jedzenia, absolutnie nie. Natomiast tak jak mówiłam, te foremki są mega tanie, więc myślę, że to nie jest problem, żeby sobie kupić taką drugą.
No i po prostu wykorzystywać właśnie w celu zdobień jakichś cukierniczych. No i jeżeli chodzi o paczki P R-owe, to w ostatnim czasie przyszła do mnie taka przesyłka od marki Okachi i jest to coś takiego. Jak widzicie, wygląda naprawdę elegancko. Mamy tutaj połączenie zieleni ze złotem, natomiast co do takiego, jest to masażer, ale jest to zupełnie inny masażer niż wszystkie, które miałam do tej pory i z których korzystałam do tej pory, ponieważ wszystkie te wcześniejsze opierały się tak jakby na ultradźwiękach i było tylko takie delikatne, jakby wiecie, mrowienie, w sensie wibracje, o, delikatne wibracje. Natomiast jeżeli chodzi o ten masażer, to to jest podstawka, a tutaj mamy właśnie nasz masażerek, który ma takie cztery główki i możemy go sobie uruchomić. I te cztery głowice zaczynają się kręcić i wykonywać nam masaż. Więc faktycznie jest to o wiele bardziej wyczuwalny masaż niż ten, który robią nam urządzenia przy pomocy ultradźwięków. Szczególnie przyjemne jest to moim zdaniem tutaj właśnie w okolicy żuchwy. Można sobie fajnie rozmasować tę część. Ten masażer nawet widać, jak pracuje. Wiecie, ja teraz pokazuję Wam to na makijażu, nie powinnam. Powinnam tutaj mieć po prostu zmyty makijaż i jakiś olejek nałożyć. Natomiast ogólnie uważam, że naprawdę mega przyjemnie się z tym masażerem pracuje. Właśnie tutaj mamy też takie oczko, w które możemy sobie włożyć palec, żeby wygodnie było nam go trzymać. Aha, no i jeżeli chodzi jeszcze o samo działanie, no to mamy tutaj różne prędkości. To jest prędkość numer jeden. Teraz działa troszeczkę szybciej. No i najszybszy tryb. I też zauważyłam, że to podświetlenie jest jakby w dwóch kolorach. I właśnie na początku mamy podświetlenie niebieskie. Możemy sobie zmieniać te tryby szybkości. Natomiast następnie wskakuje nam światełko czerwone i tutaj również oczywiście możemy ten tryb, tę szybkość dostosować. Ale dodatkowo, kiedy właśnie świeci się na czerwono, to jest włączona funkcja grzania i wtedy naprawdę czuć, że ten masażer tutaj dość mocno się nagrzewa i podgrzewa skórę, więc może to pomóc przy wtłaczaniu różnych substancji w głąb skóry. Natomiast powiem Wam, że dla mnie to ciepło jest naprawdę bardzo mocne i ja czasem boję się używać aż takiego ciepła, po prostu wiecie, ja mam skórę, która jednak gdzieś tam lubi mieć naczynka, więc obawiam się czasem, kiedy zbyt mocne jest to grzanie i dlatego zdecydowanie dla mnie ta funkcja na zimno, czyli właśnie z niebieskim światełkiem, jest zdecydowanie lepsza. Tak więc podsumowując, jeżeli ktoś szuka masażera, który właśnie będzie wykonywał taki manualny masaż przy pomocy głowic, to jak najbardziej jest to ciekawe urządzenie. Myślę, że ja wprowadzę go sobie teraz na stałe do użytku i będę przeplatała po prostu z korzystaniem z tych masażerów ultradźwiękowych. Myślę, że ze dwa razy w tygodniu będę właśnie stosowała ten, natomiast na co dzień będą te ultradźwiękowe.
Więc jeżeli Wam się tylko podoba, ja uważam, że super by było, gdyby były dostępne też inne odcienie oczywiście, na przykład róż taki brudny, ciemniejszy też byłby super, ale ten myślę, że też wygląda tak całkiem klasycznie, no i na pewno ładnie się to będzie prezentowało w całości na półce, zwłaszcza że mamy właśnie taką fajną podstawkę, dzięki której możemy sobie ładnie ten masażer tutaj odłożyć. Kolejny produkt, który do mnie przyszedł, jest z marki InFace i jak widzicie jest to I P L Hair Remover. Ogólnie możecie się zastanawiać, dlaczego zdecydowałam się właśnie na takie urządzenie, skoro kiedyś robiłam sobie depilację laserową. Ogólnie jeżeli chodzi o moją depilację, to ja wspominałam tutaj na kanale, że ona zadziałała najbardziej na te włoski, które były bardzo grube i bardzo ciemne. I te włosy faktycznie do tej pory na przykład na łydkach bardzo mało odrastają. W sensie, że odrastają mi włoski, natomiast takie pojedyncze. I właśnie w tym celu wzięłam sobie taki hair removal, żeby wypróbować, czy faktycznie sprawdzi się to jakkolwiek i czy będzie usuwało owłosienie. Jeżeli chodzi o ten depilator, ponieważ jest to właściwie depilator, można powiedzieć, że epilator, bo depilator to jest bardziej mechaniczny, a epilator to jest ze światłem, więc wygląda on tak, bardzo ładny, taki niewielki, poręczny. Tutaj dodatkowo mamy w zestawie oczywiście okulary, ponieważ pamiętajmy, że nie powinniśmy korzystać z tego typu właśnie laserów, nie mając ochrony na naszych oczach, więc ja też nie za bardzo chcę w tej chwili tak jakby wypróbowywać go, żeby nie zrobić krzywdy sobie, ani tutaj, wiecie, niczemu naokoło, bo z tego co wiem, to aparaty też potrafią się zepsuć, kiedy złapią jakąś tam wiązkę lasera, więc uważam na to. Natomiast ogólnie mamy tutaj jeszcze jednorazową maszynkę, no bo wiadomo, że zanim zaczniemy korzystać z jakiegoś epilatora, to powinniśmy sobie włoski zgolić, po to, żeby nie było ich zbyt dużo tak jakby nad skórą. Tutaj te lasery działają w taki sposób, że one mają działać pod spodem, czyli mają trafić tutaj do cebulki naszego włosa i jeżeli będziemy mieć włosy tak jakby nad skórą, no to one się po prostu mogą spalić i będzie tylko i wyłącznie smród albo nawet poparzenie od tych spalonych włosków, więc najpierw się golimy i później właśnie korzystamy z takiego epilatora. No jeżeli chodzi o niego, to tak, może go uruchomię na szybko. Aha, okej. Nie da się go uruchomić w ten sposób guziczkiem, ponieważ musimy go podłączyć do zasilania. Tutaj mamy kabelek zasilający z wtyczką, więc ja sobie podłączę i pokażę Wam, jak to w ogóle działa. No i mamy pokazane cyferki, które najprawdopodobniej pokazują nam, jaka jest moc w tej chwili urządzenia ustawiona. Tutaj mamy plus, minus. Nie, okej, już teraz widzę. Tutaj mamy takie kreseczki, które nam pokazują, na jaką moc jest urządzenie ustawione. Natomiast jeżeli chodzi o te cyferki na górze, to powiem szczerze, że nie wiem, co one oznaczają na ten moment. No dobra, no i tak, jeżeli naciśniemy, coś się stanie?
Nie widzę, żeby cokolwiek się działo, ale powiem Wam szczerze, że może to być kwestia tego, że po prostu nie przyłożyłam tego do skóry, a nie chcę tego robić w tej chwili, bo mam nieogolone włoski tutaj na rękach i nie chcę ich przypalić. Tak więc ogólnie urządzenie jak najbardziej mi się uruchomiło i ja będę je sobie testowała w najbliższym czasie i jeżeli będą jakieś efekty po tym urządzeniu i jeżeli faktycznie będą znikały mi te włoski, które na przykład odrastają po tej mojej wcześniejszej depilacji laserowej, to na pewno Wam o tym powiem, na pewno się dowiecie. Tutaj wiecie, u mnie zawsze jest tak, że jeżeli coś mi się sprawdza, to na pewno mówię, nawet jeżeli nie na YouTubie, to na Insta Stories często Wam wspominam o różnych rzeczach, więc myślę, że na pewno to urządzenie tutaj wróci, jeżeli tylko będzie godne uwagi. Przyszedł mi również ogromny zestaw pędzli z marki Beili. Jak widzicie, pudełka nie są w super stanie, ponieważ zostały zgniecione w trakcie transportu. Natomiast jeżeli chodzi o pędzelki, to na całe szczęście nic im się nie stało. I słuchajcie, one właśnie przyszły mi w dwóch tak jakby pudełkach. Czyli właśnie tutaj w jednym pudełku były duże pędzle służące na przykład do aplikacji pudru, do bronzera. Zresztą ja tutaj trzy pędzelki mam już wyjęte, dlatego, bo jako pierwsze poszły do testów. No i ogólnie jeżeli chodzi o cały ten zestaw, który sobie wybrałam, to on się składa z czterdziestu elementów. Właśnie w tym pierwszym pudełku miałam pędzle takie duże, natomiast tu mam drugie pudełeczko z mniejszymi pędzlami, które zaraz Wam pokażę. Natomiast właśnie w przypadku tych dużych pędzli to są pędzle syntetyczne. Głównie tutaj mamy jeden pędzelek naturalny i ogólnie te, które testowałam, to są właśnie syntetyki, natomiast są one bardzo milutkie, bardzo przyjemnie się z nimi pracuje. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to ja nakładałam go dosłownie jednym pociągnięciem pędzla i myślę, że już się dość ładnie błyszczy. Oczywiście to też zależy od rozświetlacza, jaki macie, natomiast moim zdaniem ten pędzelek bardzo fajnie nabiera mi rozświetlacz. I jeżeli chodzi o puder, to też jak najbardziej dobrze mi się ten puder aplikuje tym pędzlem, natomiast jeżeli chodzi o ten pędzelek do bronzera, to uważam, że on nabiera odpowiednią ilość produktu, ale nie jakąś bardzo dużą. W sensie, że możemy sobie praktycznie bezpośrednio z pudełka aplikować bronzer na twarz i nie robią nam się plamy, więc moim zdaniem to jest fajna sprawa dla osób początkujących, ale dla mnie również, bo nie muszę się martwić, żeby w sobie wcześniej, wiecie, rozetrzeć delikatnie na ręce, tylko biorę od razu na twarzy i rozcieram i jest naprawdę bardzo ładnie. Jeżeli na przykład wyjdzie mi ten kontur zbyt delikatny, to po prostu dokładam drugą warstwę i wtedy jestem naprawdę bardzo zadowolona, więc uważam, że jak najbardziej przyjemnie się pracuje z tymi pędzlami. I tutaj właśnie, tak jak mówiłam, z tych dużych pędzli jest ich naprawdę bardzo dużo.
Mamy tutaj pędzelki w takich dodatkowych też osłonkach, które później nam się przydadzą do suszenia. Mamy pędzle takie typowo spłaszczone na górze, są pędzelki takie właśnie proste. Są też takie, które mogą nam się przydać na przykład do aplikacji podkładu. Powiem Wam, że kiedyś bardzo często aplikowałam właśnie podkład tego typu pędzlem. Ostatnio sięgam raczej po gąbeczkę, ale jeżeli lubicie robić to pędzlem, to taki właśnie pędzelek tutaj również mamy. Jeżeli chodzi o ten pędzel do pudru, no to osobiście uważam, że on już jest zbyt puszysty i dla mnie no po prostu nie jest do końca praktyczny. Wiecie, fajnie wygląda, tak robi wrażenie, że jest taki mega fluffy, ale tak jak mówię, no ja jednak wolę takie bardziej precyzyjne pędzle, jeżeli chodzi o aplikację również pudru, no bo na przykład tym bardzo ciężko by było dojść tutaj w okolice pod oczy, no ale jest coś takiego, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to można sobie użyć. I na przykład bardzo mnie ciekawi ten pędzel. Powiem Wam, że to może być też fajna opcja do rozświetlacza i będzie on najprawdopodobniej delikatniej nakładał rozświetlacz właśnie niż ten pędzelek, ze względu na fakt, że ten jest taki delikatniejszy na końcu. On ma dłuższe to włosie, więc ono się tak delikatniej układa, a ten jednak mocniej trzyma ten swój kształt. Więc jeżeli ktoś woli delikatniejszy kontur, delikatniejszy rozświetlacz, to też mamy coś takiego fajnego. No i pozostałe duże pędzle wyglądają właśnie tak, czyli mamy tutaj takie spłaszczone, jeden taki zaokrąglony, no i jeszcze duży taki płaski syntetyk również właśnie do nakładania podkładu. I teraz przechodzimy do drugiego pudełka, w którym znajdują się mniejsze pędzle. Oho, aż mi uciekają, czekajcie chwilę. Teraz zauważyłam, że jeszcze jeden z tych większych uciekł mi na podłogę, natomiast tak się prezentuje zestaw tych mniejszych pędzli. No i tutaj akurat mamy pędzle nie tylko syntetyczne, ale również naturalne i według opisu są to włosy z kucyka oraz z kozy. Tak więc jeżeli chodzi o te pędzle, to myślę, że na szybko spróbuję je Wam jakoś pokazać tak zestawami, więc wybieram najpierw te troszkę większe. Mamy tu między innymi takie wachlarzowe pędzle. Ten duży wachlarz, powiem Wam, że naprawdę nie wiem do końca, do czego on służy. Nigdy z takiego dużego wachlarza nie korzystałam, natomiast ten mały jak najbardziej może fajnie się sprawdzić do rozświetlacza. Wiem, że wiele osób lubi właśnie nakładać rozświetlacz takim wachlarzykiem, ponieważ on też jest dosyć delikatny, no i fajnie nam tutaj delikatnie nakłada ten rozświetlacz. Oczywiście takie pędzle standardowe, myślę, że do aplikacji podkładu. Znalazłam tutaj też trzy takie skośne pędzelki i na przykład ten środkowy powinien się bardzo fajnie sprawdzić do nakładania na przykład pomady do brwi albo cienia do brwi, do eyelinera ewentualnie ten malutki również. Natomiast ten duży, powiem Wam szczerze, że nie wiem, do czego służy. Być może też niektórzy mogliby skorzystać z niego właśnie do nakładania jakiegoś cienia do brwi, jeżeli nakładacie takim jakby, wiecie, tak jakby podkreślacie tylko i wyłącznie kolor, natomiast nie chcecie tak dokładnie wyrysowywać sobie tych brwi.
Ja z takiego dużego pędzla nie korzystam, szczerze mówiąc nie wiem, czy będę korzystała, no ale coś takiego jest. Następnie mamy kilka takich zaokrąglonych pędzli, które fajnie nam się sprawdzą na przykład do aplikacji cieni nad załamaniem powieki. Ja na przykład właśnie z takich bardziej puszystych korzystam do rozprowadzania sobie cienia tutaj nad załamaniem. Natomiast na przykład takie mniejsze fajnie się sprawdzą do aplikacji takiej precyzyjniejszej właśnie cienia w samym załamaniu powieki. Więc tutaj mamy sporo różnych rozmiarów tych pędzli i myślę, że zdecydowanie jest z czego wybierać i można tym zrobić naprawdę precyzyjne makijaże, jak również taki szybki makijaż oka przy pomocy takiego bardziej puszystego pędzla. No i zostały mi teraz takie mocniej spłaszczone kocie języczki, które bardzo fajnie się sprawdzają do aplikowania cienia na samą powiekę ruchomą. Ja zazwyczaj właśnie korzystam z tego typu pędzli, myślę, że ten będzie idealny właśnie do takiego precyzyjnego nakładania cienia tutaj na ruchomą powiekę. I mamy jeszcze coś takiego ciekawego, czyli taki cieniuteńki, malutki pędzelek. Tutaj on jest podpisany jako pędzel do eyelinera. Powiem Wam, że ja raczej korzystam z takich, które mają mocniej ścięty dzióbek na końcu, jeżeli chodzi o eyeliner, jeżeli w ogóle korzystam z pędzelka przy nakładaniu eyelinera, bo przyznaję, że ostatnio raczej korzystam z takich typowych w pisaku, natomiast jak robiłam sobie kreskę takim eyelinerem żelowym, to jak najbardziej korzystam z pędzla, ale właśnie takiego mocniej jakby zaostrzonego na końcu, więc nie wiem, jak ten pędzel się sprawdzi, ale myślę, że kiedyś go na pewno przetestuję. Przy czym na razie zdecydowanie biorę w ruch te wszystkie małe kocie języczki, bo brakowało mi właśnie takich mega precyzyjnych pędzelków do aplikacji cieni. Ach, myślałam, że to już wszystko, a zostały mi tutaj jeszcze dwa takie nie do końca pędzle, natomiast mamy tutaj właśnie szczoteczkę na przykład do rozczesywania brwi lub rzęs, no i taki dodatkowy grzebyczek, więc takie dwa dodatkowe pędzelki funkcyjne również się tutaj znalazły. Cały ten gigantyczny zestaw czterdziestu pędzli jest tak duży, że aż mi te pędzle wypadają i ledwo jestem w stanie je tutaj wziąć wszystkie razem w ręce. Jak widzicie, te czterdzieści sztuk to jest naprawdę bardzo dużo, to jest największy zestaw, który jest dostępny tutaj właśnie z tej marki beili. Oczywiście są też mniejsze zestawy do wyboru, natomiast ten największy to jest koszt około dwieście złotych, więc on nie jest najtańszy, ale tak jak mówię, no tych pędzli jest naprawdę bardzo dużo i myślę, że tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli byście chcieli, to jak najbardziej można się skusić na przykład też na taki mniejszy, tańszy zestaw. Natomiast jeżeli chodzi o jakość pędzelków, to tak jak mówię, wstępnie jestem jak najbardziej zadowolona, zwłaszcza z tych dużych. Te małe będę jeszcze sobie testowała, ale też wydają się bardzo przyjemne w dotyku.
Bo powiem Wam, że kiedyś na przykład zamówiłam sobie jakieś pędzle pojedyncze z beili i one były dość sztywne, z tego co pamiętam właśnie, i trochę mnie kuły w powiekę, natomiast przy tych pędzlach, kiedy je dotykam, to nie mam takiego wrażenia, a właśnie przy tamtych ja czułam już przy samym dotyku, że one są takie sztywne, więc wydaje mi się, że ta jakość się chyba zmieniła, albo po prostu to jest kwestia tego konkretnego zestawu. Tak więc jak najbardziej ja teraz będę z nich korzystała. No i ja jestem z tego zestawu jak najbardziej tak wstępnie zadowolona, ale tak jak mówię, na pewno jeszcze do niego będę wracała. No i jeżeli chodzi o paczki P R-owe, to dostałam jeszcze jedną taką naprawdę wielką pakę. Jak widzicie, jest to całe ogromne pudełko z Venalisy i jest to zestaw lakierów hybrydowych o nazwie V I P trzy. Były różne zestawy, ja akurat sobie wybrałam V I P trzy, bo tutaj kolorystyka mi się bardziej po prostu podobała niż w innym zestawie, który był oferowany również na tej samej aukcji. No i tak, kiedy otwieramy sobie pudełeczko, to mamy tutaj taką papierową kartę, na której widzimy kolory. Tutaj mamy kilka lakierów dodatkowych, czyli na przykład baza, matowy top coat, tempered top coat, tempered, tak to się mówi, temperowany top coat, top coat klasyczny oraz primer. I dodatkowo tutaj w tej kopercie mamy taki specjalny, przygotowany wzorniczek. Wygląda on właśnie tak, jest wykonany na takiej akrylowej podstawie. Tutaj dodatkowo ten akryl jest zabezpieczony folią, więc kiedy ją ściągniemy, to będzie to nam się tutaj bardzo ładnie błyszczało. Oho, tyle, że odpadają niektóre wzorniki. W tej chwili dwa mi odskoczyły, gdzieś tam poleciały na ziemię, więc za chwileczkę je znajdę. Więc to będzie drobny minusik, trzeba będzie je sobie lepiej tutaj umocować, żeby ich nie pogubić. Natomiast z tyłu jest jeszcze podstawka, więc możemy sobie ten wzornik postawić na przykład na biurku, no i właśnie z niego korzystać, bo zdecydowanie fajniej tutaj widać kolory, kiedy mamy je tak jakby na żywo, niż właśnie na takiej zwykłej karteczce, kiedy są pokazane. No i słuchajcie, jeden wzorniczek gdzieś mi uciekł, prawdopodobnie schował się pod szafką, bo nie mogę go namierzyć w tej chwili tak na szybko. Natomiast ogólnie pokażę Wam teraz z bliska, jak prezentuje się wzornik z kolorami. Jak widzicie, tutaj mamy różne odcienie, czerwienie, fiolety, beże. No i ogólnie te kolory są różne, w sensie mamy tutaj kolory brokatowe, takie bardziej transparentne, no i takie, które wyglądają na mocniej kryjące. Oczywiście trzeba będzie je przetestować, żeby sprawdzić, jakie faktyczne jest krycie. I teraz moje pytanie, bo nie zrobię tego w tym filmie przez to, że byłby naprawdę bardzo długi, więc dajcie mi znać, czy chcielibyście, żebym zrobiła całkowicie osobny film z testem tych lakierów, żeby wszystkie pokazać Wam dokładnie, czy może po prostu wrzucić to przy okazji, jak będę robiła AliExpressowy unboxing paznokciowy, bo mam też trochę produktów paznokciowych, więc na pewno będę chciała jeszcze zrobić taki film.
I może wtedy tam po prostu pokażę już tak troszkę szybciej, że nie będę pokazywała wszystkich kolorów, tylko na przykład wybiorę kilka. No i zrobimy sobie test, jakie mają krycie, a resztę po prostu na szybko najwyżej Wam napiszę jakoś tam numerkami, ile warstw potrzebują. Więc dajcie mi znać, czy chcecie taki właśnie bardzo szczegółowy test, czy może tak na szybko też będzie spoko. Natomiast ja pokażę Wam jeszcze, jak to się prezentuje tutaj w tym pudełku. Więc jeżeli chodzi o te lakiery dodatkowe, tak jak mówiłam, topy, no to tutaj mamy je zapakowane w takie osobne pudełeczka. Natomiast wszystkie pozostałe lakiery są tutaj ułożone w takiej gąbce, więc są naprawdę bardzo fajnie zabezpieczone w trakcie transportu i tutaj nic się z tymi lakierami nie stało. One przyszły do mnie w naprawdę idealnym stanie. No i jeżeli chodzi o buteleczki, to jak widzicie, te butelki już mają kolory, więc te kolory buteleczek sugerują nam, jaki lakier będzie w środku, co moim zdaniem jest bardzo fajne na przykład przy szukaniu, no bo nie musimy już sobie robić kolorowych wzorników, tylko od razu widzimy, jaki kolor mamy w buteleczce. No ja uważam, że to naprawdę fajnie wygląda i kiedy na przykład ustawimy sobie wszystkie takie lakiery koło siebie, to będziemy mieć taką ładną tęczę z buteleczek. Powyciągałam lakiery z gąbki, żebyście mogli na własne oczy zobaczyć tę tęczę. No zestaw jest naprawdę ogromny, sześćdziesiąt sztuk to jest bardzo dużo i myślę, że nie jedna pazurkomaniaczka chciałaby taki zestaw posiadać. Więc no na pewno jest to ciekawa sprawa, na przykład nawet na prezent, żeby komuś kupić. Jeżeli chodzi o lakiery Venalisa, to jak zapewne wiecie, one nie są bardzo drogie, tak pojedynczo. No wiadomo, że za zestaw to już wychodzi jakaś taka większa kwota. Natomiast ogólnie myślę, że na pewno jeżeli ktoś by dostał na prezent, to by się nie pogniewał. No i tak, to pudełko jest dość ciężkie, więc ja je sobie już odłożę. I dodam, że jeżeli chodzi o przesyłkę, to tutaj była szybka przesyłka. Ja dostałam te lakiery w około pięciu dni. Jeżeli dobrze pamiętam, to to była przesyłka. Czekajcie, zaraz sprawdzę, żeby Wam tutaj nie ściemnić. Przesyłka była z Polski, tak, dobrze pamiętałam, bo ogólnie właśnie te produkty, które sobie wybrałam tutaj do tej recenzji, właśnie jeżeli chodzi o te paczki P R-owe, to wszystkie były z Polski, więc one miały bardzo szybką wysyłkę i dlatego jak najbardziej, jeżeli właśnie chcecie zamówić na przykład jakiś taki większy zestaw właśnie czy pędzli, czy lakierów, to sprawdzajcie, czy nie ma wysyłki z Polski, bo ostatnio sporo producentów po prostu wysyła swoje produkty tutaj do magazynów u nas, więc one bardzo szybko przychodzą i standardowo jest to tak od trzech do pięciu dni, myślę, że maksymalnie, takich roboczych oczywiście. Wiadomo, że jeżeli jest weekend, no to może to się troszeczkę przeciągnąć, natomiast ogólnie jeżeli bierzemy wysyłkę z Polski, to te rzeczy przychodzą naprawdę bardzo szybko. Tak więc myślę, że to już były wszystkie produkty, które tutaj w tym filmie Wam pokażę. Zostawiam sobie resztę na filmiki właśnie takie paznokciowe i jeszcze przyszłe, które będę robiła, bo myślę, że dalej będziemy sobie ten temat AliExpressu kontynuować, Mimo że teraz wchodzi podatek V A T do paczek z Ali, więc wszystkie nawet te tanie paczki niestety będą wymagały dopłacenia kilku groszy przynajmniej. Nie wiadomo dokładnie, jak to będzie jeszcze w praktyce. Mam nadzieję, że nie będzie to jakiś problem, jeżeli chodzi o chińskie przesyłki. Natomiast czekam, zobaczymy w lipcu. No a na dzisiaj to już będzie właśnie wszystko, dlatego ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli filmik się spodobał, zostawcie łapkę w górę. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!